Więc, jak wszyscy, to ja też. Cześć. Nie wiem, czy ktoś się spodziewał takiego formatu, najpewniej nikt, ale to nie istotne. Bardziej istotne jest to, co się wydarzyło niedawno w polskim fandomie Wojo. Mianowicie, dla niewtajemniczonych. Ostatnio w fandomie zrobiła się huczno, gdy jedna osoba znalazła dowody na to, że youtuberka Kwiatek hejtuje z multikonta mniejszych twórców. Plus wywo- ma wywalone w kosmosego, ale o tym za chwilę. I dzisiaj opowiem wam w miarę krótko o tej całej dramie. Na wstępie chcę powiedzieć, że o tej dramie nagrało już dużo osób, więc jeśli pilnie śledzicie fandom i oglądacie tym u innych, to muszę was zmartwić, ale w tym filmie będzie po prostu zbiór tego wszystkiego, raczej nic nowego, więc wracając do filmu. Kim jest Kwiatek? Ten film będzie podzielony na następujące rozdziały. Kim jest Kwiatek? Co zrobiła? Inne zarzuty i moja opinia. Więc na początek. Kwiatek to youtuberka z jedenastoma tysiącami subskrypcji, nagrywająca głównie o wojownikach i jej własnym uniwersum. I to właściwie tyle. Nie wiem, nagrywała jeszcze quadro, qua, quad, quadropis. Nie wiem, jak to się mówi. Yy, tak czy inaczej. Co zrobiła Kwiatek? Około dwa miesiące temu @West_Pawzzz znalazła dowody na to, że Kwiatek może hejtować mniejsze kanały z multikonta, a mianowicie konta Oreo is Cool. A jakie to dowody? Oczywiście pominiemy hejt ze strony Oreo, Oreo is Cool, bo nie ma czego udowadniać, lecz skupimy się na tym, czy rzeczywiście Kwiatek i Oreo to te same osoby. Pierwszy, pierwszym dowodem jest rozmowa Kwiatka z jakimś widzem, gdzie widać, że mają razem Oreo, z Oreo taki sam nick. Ale przecież to na pewno przypadek. Po tym screenie można faktycznie uznać to za przypadek, dlatego pokażę wam solidniejszy dowód. Otóż, tak się składa, że użytkownik ktoś tam sześć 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 wyłapał wystarczające dowody, żeby potwierdzić, że to faktycznie Kwiatek. Jak można przeczytać, oba konta robią te same błędy ortograficzne, spamią emotkami i mają podobny styl wypowiedzi. Później jeszcze Kwiatek próbowała się bronić, pokazując tego screena, ale jak zauważyło kilka osób, to jest żaden dowód, patrząc na to, że mogła mieć to konto na innym urządzeniu lub je po prostu usunąć, gdy prawda wyszła na jaw. Tyle jeśli chodzi o obronę ze strony Kwiatka. Do, do, na poważnie nic więcej nie powiedziała. O ilekroć ktoś jej to wypomina w komentarzach, to go usuwa i udaje, że nic się nie stało. Plus, gdy prawda wyszła na jaw, zmieniła cały content na anglojęzyczny i do tego odeszła z fandomu. O czym jeszcze nie wspomniałam, to to, że ma jeszcze inne multikonto, na którym dla odmiany komplementuje, ale nie innych, tylko samą siebie. Jeżeli myśleliście, że to koniec, to niestety, ale będę was męczyć dalej, bo to tak naprawdę dopiero początek dramy. Jednym z zarzutów była także kalka, którą Kwiatek miała na profilowym przez bardzo długi czas. Tu macie zdjęcie dla porównania. Ale teraz nie o kalkach, teraz chcę poruszyć najbardziej istotną kwestię, jeśli chodzi o posiadanie kanału na YouTubie, czyli bezpieczeństwo. Nie wiem, czego, nie wiem, czego się spodziewaliście, chodziło mi o bezpieczeństwo.
Otóż Kwiatek zachowała się nieodpowiedzialnie, pokazując twarz w internecie, zwłaszcza że prawnie kanał na YouTube można mieć dopiero od trzynastu lat, a Kwiatek ma dwanaście, co można przeczytać w opisie jej kanału. A w momencie jego założenia miała lat jedenaście, więc było to po prostu niezgodne z prawem, zwłaszcza że zwłaszcza z pokazywaniem twarzy, ale okej, to jeszcze można by jakoś olać czy coś. Ale to, co się stało niedawno, wykracza poza wszelkie granice odpowiedzialności. I to nie tyle ze strony Kwiatek, co ze strony jej fanów, a raczej rodziców jej fanów. Otóż nie wiem, czy wiecie, ale Kwiatek zorganizowała spotkanie dla fanów w prawdziwym życiu. Jakby okej, okay, z tego co wiem, nic złego się nie stało na tym spotkaniu, ale sam fakt, że jakiś rodzic puścił dziecko na spotkanie z jakąś obcą osobą z internetu, jest tak absurdalny. Jakby wyobraźcie sobie, że taki rodzic puszcza dziecko na takie spotkanie, a potem okazuje się, że zamiast kwiatka potem jakiś, nie wiem,
Słowo, oznaczające dorosłą osobę będącą w związku z nieletnim.
albo ktoś mógłby je porwać. Jakby nie zrozumcie mnie źle, w żadnym wypadku nie porównuję kwiatka z taką osobą, ale myślę, że jest duże prawdopodobieństwo, że takie coś mogłoby mieć miejsce. Ostatnio jeszcze na kanale Klusia z kapeluszem, czy jakoś tak, pojawiła się teoria na temat tego, czy kanał Fanpage Kwiatek, zna, znany między innymi z hejtowania Żurka, kalkowania Żurka, nagrywania o tym, jaka Kwiatek nie jest cudowna i robienia dla niej fanartów właśnie z rysunków Żurka, to tak naprawdę Kwiatek na kolejnym multiku. Jeżeli pytasz mnie o zdanie, to uważam, że to prawdopodobne. Patrząc na to, że fanpage Kwiatek ma tak samo jak w przypadku Oreo School, taki sam styl wypowiedzi i błędy oraz pisze Kwiatkowi przesadzone komplementy. Ale to tyle, jeżeli chodzi o ten film. Tak jak mówiłam, już dużo osób o tym nagrało, więc jak chcecie więcej kontentu, to zapraszam na ich kanały. W opisie macie nazwy chyba wszystkich osób, które o tym nagrały, a wy napiszcie mi, co sądzicie o tej całej dramie i, i czy o czymś istotnym zapomniałam. A ponieważ mam wyłączone konto, idźcie do jakiegoś losowego filmu, losowej osoby i tam napiszcie. A się z wami żegnam i widzimy się w następnym filmie. Siema!